Dzień dobry Państwu, niespodzianka, normalny odcinek z FIFA i dzisiaj zagramy sobie w draft. Po prostu, w najzwyklejszy draft. Przy okazji zobaczcie, co dostałem, można powiedzieć, jako prezent od EA ostatnimi czasy. Jak widzicie, obdarowują mnie w tej grze, nie wiem czemu, ale najwyraźniej muszę głośniej narzekać na to, że nic nie trafiam, bo w ciągu 3 dni trafiłem i Ronaldo, i Neymara. Neymara oczywiście wymiennego z paczek po FUT Champions, więc jest co najmniej nieźle. A wy pochwalcie się, co dostaliście na święta. Ja dostałem na przykład taką oto fantastyczną czapkę. O, widzicie? Od razu po prostu czuję się jak profesjonalny zawodnik. No, więc dzisiaj będziemy grali i lecimy z tym koksem, zobaczmy, co mi się tutaj potrafia. No dobra, mamy formację na początek i z tych tutaj, co widzę, to chyba najlepsza będzie 4, 4, 2, 2, 2. Może się Pele trafi albo ktoś. Świniotygrys i Szewczenko. Świniotygrysa wezmę, bo ma cień, na środek będzie idealnie. W ogóle całkiem niezła karta, tak swoją drogą to jest. O, i Essiena do pary albo Guendouziego. Essien. No, w każdym razie zauważyłem, że dużo z was ogląda poradnik dotyczący formacji. Aż jestem w szoku normalnie, więc okej, to jest dla mnie sygnał, że chcecie mieć więcej takich rzeczy. Jak najbardziej mogę znaleźć. W ogóle postaramy się oczywiście jak najwięcej ikon wybrać, bo teraz jak widzicie sypię w tych draftach ikonami. Szkoda, że tylko w draftach. Mamy Drogba, Shearera, Larsona, no to oczywiście Drogba jest tu prostym wyborem. Rivaldo... Powiem wam tak, wziąłbym go, ale liczę na to, że trafi się jego lepsza wersja. Więc wezmę Lucasa Mourę, bo ta jego wersja Baby jest taka, no średnia bym powiedział. Jest Baggio, Riquelme, kurczę, Ronaldinho nie ma. Dobra, weźmy Baggio. Weźmy Baggio. Tutaj Roberto Carlos to jest wiadoma sprawa. Może jakiś Maldini? Albo Ferdinand? Czemu nie? Cały skład ikon sobie zrobimy, proszę państwa, jak tak dalej pójdzie. No chyba, że będę trafiał takie ikony na obronę. No ale tutaj i tak lepszej niż Mora nie mam. O, Mbabu, to jest dopiero ikona tej gry. I Strakosza na bramkę, no rewelacja. O, Schmeichel. Ten dziad, jakie on mi rzeczy łapał u przeciwnika, jeszcze niedawno grałem drafta, co za darmo dawali żetony. Co on... <laughs> Zanussi, to prawie jak taki reżyser. Dobra, obronę mamy i to nawet całkiem zacną muszę powiedzieć. No nieźle, nieźle sypie w tym drafcie, aż jestem w szoku. Może to nie są jakieś nie wiadomo jak OP ikony, to co ja mam tutaj na ataku chociażby. O, możemy sobie Komana wziąć. O, a propos OP ikon, no to sorry panie Kluivert. <laughs> Puskas tutaj wlatuje. Kurczę, fajnie jakby mi sypnęło tego Ronaldinho, ale już coraz mniej szans mamy. Kogo ja tak naprawdę jeszcze potrzebuję? Wszystkich już w sumie mam.
Więc teraz by się przydało jeszcze po prostu mieć jakichś dobrych, po prostu super zmienników. No, ale super zmiennicy. Ua, o panie, kogo tu sobie wezmę? Pepe. Niech będzie Pepe. Tutaj na ławkę leci jeszcze Reina z Kulusevskim. I myślę, że możemy sobie startować. Oczywiście tutaj jeszcze poprawię zgranie, żeby Mbabu był na dziesiątce i Lucas, czyli po prostu sobie zamienimy miejscem Baggio i powinno być wszystko git. Jedziemy z tym koksem. Ronaldo Nazario na ataku, no to fajnie.
Oh, lovely ball.
No Puskas, to musiała być brameczka. Tutaj Drogba dużo zrobił, bo już byłem pewny, że to jest stracona piłka, a on tutaj tą nogę wystawił, to naprawdę dużo mi dało, więc no mamy 1-0. Na razie nie grają jakoś nie wiadomo jak ci przeciwnicy. Ja tak naprawdę jakiejś super specjalnej akcji nie zrobiłem do tej pory, no teraz dopiero taka pierwsza żyleta tak naprawdę.
Oh, he's really opened them up.
Świniotygrys, świniotygrys, ale porobił, ale porobił, świnio, nie.
And Baggio's pass incisive.
Ależ podanie, aż trzymałem oddech.
Is this the moment?
Nie, który mi to wyłuskał, już miałem bramkarza miniętego, ależ podanie od Baggio z pierwszej piłki.
Fine vision. And a goal!
Wiedziałem, że tak będzie, że oni po prostu wrzucą na Jana tą piłkę i akurat ten, którego tak chwaliłem, strzela mi bramkę. No to była autentycznie wrzutka na Jana i wpadło. I 1-1, no i weź tu bądź mądry, no ale dobra, no.
One goal apiece here.
Myślę, że to wygram jednak mimo wszystko, no bez przesady.
Oh, lovely ball. Missing the target by a tiny margin.
Takie podanie, takie podanie i Coman nie trafia w bramkę, nie wierzę.
Well, it's a difficult save to get right, but he almost pulled it off there. He made.
Próbujemy zawinąć? Ja nie umiem. Od razu mówię. Ale to by, wiecie. A jest Roberto Carlos. <laughs> Nawet nie wiem, co ja zrobiłem teraz. O mój Boże, o mój Boże, jaka akcja! Widzieliście, jaki dobry strzał? Umiecie coś takiego? Precyzyjnie wykonany plan to był. Skill w czystej postaci. No. <laughs> Boże mój. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, że celowałem w środek bramki, a oddałem strzał do Kluiverta, który stał sam. Nie mam zielonego pojęcia, nie pytajcie mnie.
Back underway at 2-1.
<clears throat> 2-1, <clears throat> aż mi głos wysiada.
Here. Giving it a try.
No to też widzicie, no najwyraźniej wszystkie moje strzały dążą, tak jak drogi do Rzymu, to moje strzały dążą do
Tight
Well, he's offside when the ball hits him.
Kluiverta. No i co zrobisz? No i znaczy w sumie nie musisz nic robić, bo wygrywamy i mamy kolejnych przeciwników za chwilę.
There's not much he can do there. I think the keeper had it covered anyway.
Znaczy inaczej, mam nadzieję, że jednego przeciwnika w kolejnym meczu, a nie dwóch karakanów. Co my tu mamy? Raul na ataku. Maldini będzie grał na środku obrony pewnie.
forecast. Ferenc Puskás. Oh, that's an interesting pass.
Might still be able to do a bit of damage. And the keeper was finally able to claim it.
To coś ty to...
Well, what a great piece of goalkeeping.
Ja chciałem się tu zatrzymać i podać do góry, wiecie, może przekombinowałem, ja też nie ukrywam, że się troszkę bawię tutaj, no bo
First of all, the save, and then the recovery. Brilliant.
Paolo Maldini.
słuchajcie, jak inaczej drafta traktować? Kiedyś można było, kiedyś to było, bo można było na drafcie zarobić, a w tym roku są tak niskie ceny zawodników, można Ronaldo kupić za 350 tysięcy, to jest jakiś śmiech na sali w ogóle i w zasadzie zarobić na drafcie to jest to naprawdę trzeba mieć sporo farta.
And it crossed the touchline, so a throw in here. Well, he stopped them in their tracks.
Kiedyś jak się wygrywało draft, to praktycznie każda wygrana to był jakiś mały lub większy, ale zarobek.
Ferenc Puskás.
A teraz to jest zabawa głównie.
Oh, great defending.
Natomiast czemu Mora mi strzelił coś takiego, to nie mam zielonego pojęcia, ale no dobra.
And the pass could do damage.
Ależ podanie od Puskasa.
Well, it all counts for naught.
Panie! Didier! Cholera!
Raul. Zidane on the ball. Ronaldo. And
Widzieliście? Właśnie to miałem na myśli. Strzał, który normalnie gdzieś tam bramkarz mógłby, wiecie, rzucać się albo coś.
can't quite take advantage in the end.
Widzieliście, jak Schmeichel się przesunął? Ja się nim nie ruszałem, on sam to zrobił.
Over the touchline for a throw-in.
Naprawdę ten bramkarz w tym roku myślę, że będzie bardzo, bardzo mocny. No co go widzę, to po prostu on łapie.
Well, the perfect tackle, really.
On po prostu łapie, a czasami ma takie interwencje, że aż w szoku jestem.
And now a throw-in. Can he open them up here?
No nie, no Drogba oszaleje.
Tremendous block.
Drogba nie, zmiana. No zmiana. Ja mu wciskałem strzał, a ten się zaczął mi obracać. No przecież nie wytrzymam zaraz.
Oh, lovely incisive pass. And no worries for the goalkeeper.
Wszystko łapie. No dziad jeden wszystko łapie. No muszę chyba precyzyjnymi zacząć go tutaj katować. <laughs> Lol. Muszę go zacząć precyzyjnymi tu katować, bo wszystko łapie, nawet nie chcę odbić. Bierz go Essien.
Score, Derek. Been piling on the pressure now and really should be ahead in this one.
Bierz go ktokolwiek. Świniotygrys. Świniotygrys. Świniotygrys.
To give them the lead, maybe.
Schmeichel łap.
Well, the keeper there.
Widzicie, co Schmeichel wyprawia? Ten koleś jest w tej grze po prostu niesamowity i na dowód tego macie, że on tak łapie po dwóch stronach. Bo zauważcie, że u mojego przeciwnika naprawdę też dobrze broni.
Quite a fans suddenly come to life.
No jestem w szoku. Jestem absolutnie w szoku. To jest ta jego wersja.
Opportunity here. Oh, tremendous goal!
No to brawo dla przeciwnika. Ależ mnie tu porobił. Oj, oj, oj. No to trzeba będzie gonić. Ależ mnie tu porobił.
Well, here we can see it again.
O panie. <laughs> O Jezu, ale mu siadło.
Kluivert. The pass could do damage. And a goal. It was served up.
Porobione. Puskas, świetny ruch. W ogóle Puskasem mi się bardzo dobrze gra, mimo że on chyba nawet, on ma ile?
So underway again following the goal that made things level.
3 gwiazdki słabszej nogi i 4 gwiazdki sztuczek, w sensie tutaj nie jest jakoś szałowo, ale świetnie się porusza, jest takim małym bykiem po prostu, taki trochę stoiczkow.
Tension building still loud for them, but up a dead end. Takes it on.
No to jest niesamowite, no to co ten latawiec wyczynia na tej bramce, no to jest jakieś niepojęte po prostu. Dawaj gruby.
Now sending it in. And a super header.
No nie, no nie, no po prostu no nie.
Looked as though it might be going in.
And over it comes.
O mój Boże, no właśnie.
Oh, great header.
<laughs> A to akurat prawie wpadło, to też dobre, nie?
Another corner. Can they take advantage?
No, będziemy spamować na grubego, no w końcu wejdzie.
Relatively straight.
Ach, 19 strzałów do 6, oczekiwane bramki 6 i ten dziad broni tak, że jest tylko jedna, no nie wierzę. Dawaj, Kluivercik, dawaj.
And a good-looking ball. And in with a real chance.
Gruby. Karny, no przecież jak cię strzelę zaraz, ty głupia gro. <clears throat> A masz, się zdenerwowałem.
Essien. On to Puskás.
No, wreszcie zrobiłem to, co miałem zrobić już dawno. W końcu siadło na zielonym, w końcu uderzyłem tak, jak powinienem. No i to już jest po meczu.
A good vision from Schweinsteiger. Opportunity for Puskás. High class defending right on the goal
<laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę. Cała bramka i musiałem w tego fawkulca trafić.
line. From Schweinsteiger.
<laughs> Boże.
Well, let's see if something comes of this.
Adzia!
And he read it really.
Ach.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
No dobrze, no to co? Nawet nie ma co już tutaj, wiecie, udawać. Awansujemy do wielkiego półfinału draftowego.
Ronaldo.
Ja cię błagam. I zobaczymy, kto nam się trafi następny. Pele i Eusebio, witamy. Ale Gomez na obronie to nie jest jakiś taki super dobry obrońca. Ten Diallo też jest taki...
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
W sensie jest okej, ale znam lepszych.
Oh, clever ball from Puskás.
Dobra, raz. Nie ma Schmeichela na bramce, więc już wiemy, że to będzie mocny punkt dla mnie. Klepiren!
Oh, a nice looking pass. Drogba's through.
Karny. No, spróbowałbyś mi, ale jakby to był Schmeichel, to by nie gwiznął.
Penalty it is.
Dobra, masz Drogba, masz, żebyś się chociaż jedną strzelił, ma. O, w sam środek, tak żebyś trafił.
Can they extend their lead? Might still be able to do a bit of damage. Not to be advised giving the ball away there.
O! Odzia! Uch, Roberto Carlos. Teraz się prosiło, nie? <laughs>
They take it short. Essien.
Czekaj.
Roberto Carlos.
Odzia! Uch!
Nicely saved.
<laughs> Kurde, nie wiem czemu, ale to daje jakąś dużą satysfakcję.
They'll repeat the trick.
Jeszcze raz. <laughs>
Going short.
O panie. To nie tam miało być.
Kevin Mbabu.
Ale...
Roberto Carlos.
Adzia! Uff, to.
Spectacular save.
<laughs> A będziemy próbować. A co? W końcu wpadnie. Ale mamy na razie 1-0. A też taka połowa, powiem wam. Na początku się tam działo, ten karny, ale od tego karnego to już nic specjalnego.
Team talks the end of 45 minutes in this game.
No postaram się strzelić drugą bramkę. Jakby ten przeciwnik też jest raczej w zasięgu, że tak to ujmę, spokojnie, więc zobaczymy.
And diving to
Okej, to aż zaskoczony byłem, że to miało szansę powodzenia, no ale Schmeichel na posterunku.
and short with this one.
Idę autentycznie, idę po tym drafcie zobaczyć, ile kosztuje Kasper Schmeichel, bo ja mówię, ja widziałem już wcześniej, że on dobrze broni, ale to jest przegięcie jakieś, to jest po prostu przegięcie, jak on będzie tak bronił fut Champions, to zapraszam, że tak powiem, z miłą chęcią.
Gone over the touchline for what will be a throw-in. Drogba. Can he put it away? And it's there for him.
No ładnie, ładnie, tu się udało Mourą zamieszać, tak że mój przeciwnik nie wiedział, w którym miejscu w ogóle jest piłka praktycznie.
And the lead fully merited.
No to już raczej mamy po meczu, myślę.
So 2-0 now. Oh, this is looking promising.
Nie.
And it goes.
Nawet Drogba coś strzelił, no to słuchajcie, to już jest rage quit. Gość wie, że jak Drogba mu strzela bramkę, to jest no mówiłem, no to jest, słuchajcie, jak wam Drogba przy takiej jego grze dzisiaj strzela bramkę, to należy honorowo wyjść z meczu. Zobaczmy, kto nam się trafi na ostatnie spotkanie. Pele Prime i Ronaldo Prime na ataku.
Magnificent occasion. How's it going to go, Stuart?
Yes, thanks as always, Derek. We've got two.
Oh, really good.
Całe szczęście Schmeichel, ale powiem wam, nie mam zielonego pojęcia, co tu się wydarzyło, bo to był jeden wielki samograj. Nie mogłem się zmienić na nikogo. Jak chciałem się ruszyć obrońcą, to stał w miejscu. Ja nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło w te pierwsze 2 minuty. Mam nadzieję, że to tak tylko akurat w tym momencie się tak zdarzyło.
Who can they pick out? Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Okej, to już w ogóle... Co tu się dzieje?
Clearance wasn't decisive.
Drogba... Nie, to Essien. Myślałem, że to Drogba mnie uratował. To już by był w ogóle ironia losu. No ale no patrzcie, no co jest? Kurwa, wyjazd.
He can play in tight areas and he has that bit of trickery as well. I'm really looking forward to seeing him play today.
O, o.
Martial!
Ajajaj, ładnie, ładnie. Wyczekał mnie tu. Myślałem, że będzie strzelał w pierwsze tempo, a poszedł do końca.
And what a start they made.
Kurczę, szybki ten Martial jest. On kosztuje chyba z 700 tysięcy.
Back underway, and 1-0 it is.
Zastanawiałem się właśnie, czemu tak dużo.
Baggio. And a chance to level it. Not out of the woods yet.
What the fuck? Co tu się właśnie wydarzyło?
Baggio. Will he find the net?
No nie, no przewracając się jeszcze to obronił. Nie wierzę, on już się przewrócił, jeszcze to obronił. Jakim cudem.
And it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about
Tak, Schweinsteiger, widzę, że ty jesteś man of the match w tym spotkaniu, naprawdę swoją ruchliwością.
The referee is absolutely right.
Nie wierzę po prostu.
He knew what he...
it? Unable to keep the ball.
Karny! No what the fuck, no co ta gra robi w tym meczu? No przecież patrzcie, co oni robią. Ja nie mogę przebiec, bo chłop wbiega w mojego zawodnika i po prostu go przewraca bez piłki.
The hosts have had much less of the ball, but when they have had it, so dangerous, particularly when they press high up in those areas and then counter-attack.
No i a sędzia, legitne, przecież to jest norma. Tak się gra w piłkę nożną, chłopie, co ty chcesz? A już się ucieszyłem, że kurde Drogba tutaj porobi.
Here. Oh, blocked it!
Drogba po prostu zastrzelić to za mało.
Essien wins the ball.
No pa, no podałbyś, że to mocniej, ty kurde waflu.
Is it Going to be. Oh, the keeper made it look routine.
Co to był za strzał?
It was anything but.
Co to było? Jakieś takie kany. No jak cię zaraz, no sędzia, nie wiem ile ci zapłacili, ale po prostu podziel się.
No let up, plenty of pressure. Roberto Carlos. He's got the
Roberto Carlos, no nie, to by było perfekcyjne zakończenie tego draftu. Czemu to nie wpadło?
Kluivert. This could level it. Oh, but the keeper with an important save.
Kogo on ma na bramce?
How important is that?
Well, he should score from there.
Co to jest za dziad?
That's a wasted opportunity.
Pewnie jakiś Pope albo inny jakiś taki wynalazek tej gry.
He should beat the keeper from that.
Niestety ta jego wersja baby to jest taka dla dzieciaków.
20 minutes to go. Dangerous looking through ball.
No podaj tą piłkę jak ci każę, Kluivert. Już się bałem, że nie zdążyłem zagrać tym Komanem, ale Kluivert na szczęście nie jest taki szybki i nie zdążył biec na ten
Magnificent goal.
Well, this is a really good game of football.
spalony, ale za to jak przyjął i uderzył.
Both sides have played well going forward.
No i widzicie, i wpuszczam takiego Kluiverta z ławki, no i dlaczego kurde tym Drogbą się tak źle gra?
There's been plenty of chances, goals, and a lot of near misses. It's been great entertainment.
A taki Kluivert, patrzcie co robi. Pa jak miesza. Pa jak miesza.
Might take
Uuu, Patrick Kluivert! Ależ ich tutaj, aż bym zobaczył powtórkę, ale pewnie przewinie, no oczywiście, ale jak tam dwóch na siebie wpadło, to dalej tam leżą. O, o. Nicht.
Oh, surely.
Schmeichel. Dobrze.
That for a save.
Co? Nie, nie, nie mów, nie, błagam, błagam nie, błagam nie, błagam nie, Roberto Carlos, błagam, coś ty zrobił. Ops.
And a good-looking ball.
No. O Jezu, jakby to siadło, jakby to siadło Kluivert, to bym pytań nie miał. No i mamy dogrywkę, proszę państwa.
Be separated here.
Zobaczmy. Teraz jest niedobrze, synu.
Petit.
Dobra.
Well, great read there to intercept.
Nie, no Carlos, co ty masz z tymi stratami? Nie. Schmeichel, bierz go, błagam.
Lead here.
Schmeichel, och.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away.
Kiedy jesteś dobrym bramkarzem.
Added on for stoppages here. Puskás. And just narrowly wide.
Well, it's a good effort from that range.
Tyle brakło, żeby to prosto, aż nawet bramkarz się nie ruszył, widzieliście.
I think the keeper had it covered.
Essien. And the keeper caught there.
Ja muszę sprawdzić, kto na tej bramce stoi, naprawdę.
Well, you just never know about chances near the end.
No to jest jakiś, kurde,
You've got to be opportunistic.
łobuz.
Additional minute.
Nie.
And not the best clearance.
Nie daj. Nie daj, brawo Schmeichel.
Fine goalkeeper in action.
Obronić. Mamy karne, ale obronić teraz.
That's great goalkeeping at a very important time.
Please, Schmeichel, broń. Nie ma takiej opcji.
Can he deliver it with accuracy?
Do budy, jestem kasztanem. No i mamy karne.
It
Chciałem karne, to mam.
And now it is all.
Ale ja mam Schmeichela na bramce i Schmeichel to łapie. Lewa jak nic. No kurde, łatwo.
Keeper denies them from the spot.
Teraz patrzcie.
Can he remain calm?
Pyk i w środek. Kurde, łatwo.
Well, he fired it straight down the middle.
<laughs> No i teraz stanę sobie troszkę bardziej z lewej po prostu. I tu zostanę. No to jest łatwa gra, słuchajcie.
And that goalkeeper.
To jest po prostu łatwa gra.
And he steps up to take the shot. And the penalty converted here.
Proszę bardzo. A teraz strzeli w sam środek. Ach, kurde.
Lethal in front of goal.
Przechytrzył mnie. <laughs>
Composure is so Important under these trying circumstances.
Czemu Carlos Alberto strzela? No dobra, no nieważne. No to teraz obronię i wygrywam, tak?
So much pressure. If he fails to score, they... Oh, he saved it!
Witamy w świecie Kaspera Schmeichela.
Well, that's a decent finish.
Dziękujemy za uwagę, wygrywamy draft, otwieramy paczki.
And there was
No, zaczynamy w dobrym stylu. Holding. No dobrze. O, Wulej. <laughs> Okej. Dobra. I zobaczmy teraz. Pyk. No dobra, przynajmniej jakieś flary są. Co to będzie? Thiago Silva, 85. No dobra, no ale widzicie, no nie zarobicie z drafta. Wygrałem draft i... A nie, akurat jego z powrotem. Wygrałem draft i ile taki Thiago Silva jest warty? No, 5000. No i sam mogę sobie cmoknąć generalnie. Może mi się zwróci, może mi się zwróci ten drafcik. Natomiast zrobię jeszcze małe cięcie, bo chcę sprawdzić, czy teraz był event w międzyczasie, czy coś tu się fajnego nie pojawiło. Okej. Dodali jakieś nowe paczki. Zawiera 12 rzadkich złotych piłkarzy, jednego piłkarza Team of the Week 83+ i zimową kartę wieloznaczną. Zobaczmy, co to jest. Wiecie co, jedna paczka za 95 tysięcy. Stać mnie. <laughs> Mnie stać na wszystko, jak stonogę. Zobaczmy. 500 FIFA pointsów. To uczciwa cena. No, jak zwykle dropnęło tak, że słuchajcie, nie pozbieram się. Jimenez, warto było wydać prawie 100 tysięcy. Ale co poza tym? Ogbonna też fantastycznie, ale w sumie ten ziomek się przyda, nie? No, taka shitowa paczka, hashtag nie polecam, ale chciałem zobaczyć, co to jest. W każdym razie wyszli zawodnicy, właśnie ich można powymieniać, więc zaraz sobie to zrobimy i jeszcze będzie jedno otwieranie teraz w tym odcinku. No i dobra, mam jeszcze trzy paczki. Jedna paczka to jest paczka rzadkich piłkarzy, taka jak przed chwilą, co nam się trafił Jimenez, wspaniały. Mamy też paczkę Ultimate i paczkę 10 piłkarzy 81 do 89, biorąc pod uwagę te specjalne wersje ostatnio, ta też ktoś ciekawy się może trafić. Ultimate sobie otworzymy na sam koniec, wszedłem do FIFA Pointsów, wiadomo, standardowa metoda. No i trafiamy Haalanda, to jest standardowa metoda, słuchajcie. <laughs> Kto jej nie zna, to proszę bardzo. No, natomiast Haaland, no wiemy, że to nie jest nie wiadomo co, ale narzekać nie będę, z tym, że to jest niewymienny, co mi w sumie nie przeszkadza, bo i tak bym go przepalał później w SBC, bo to jest taki overall właśnie na to. Dobra, reszta tutaj Quixel. I zobaczmy sobie teraz to 81 do 89, bo to może być całkiem przyjemne. Jakby mi taka ikonka, na przykład taki Schmeichel wleciał w tej Ultimate, to bym nie narzekał. No ale to pomarzyć można. Zobaczmy, co my tu mamy. Fernando. No dobra, nie była to najlepsza paczka, nie oszukujmy się.
No, zdecydowanie nie była to najlepsza paczka. Ferran Torres, wiemy, że w Barcelonie już praktycznie jest kolega. No dobra, to co? Paczka Ultimate na sam koniec i kończymy ten odcinek. Już on i tak będzie dosyć długi, no ale kurczę, dawno nie było, to macie co oglądać. Uwaga, cyk! Teraz Mbappe, bo nie miałem jeszcze Mbappe, poproszę. No nie, Mbappe to nie jest. Donnarumma. No dobra, zobaczmy, co tu jeszcze będzie. Jorge Molina. Aha, ale on jest niewymienny. Dobra, to wskakuje za mojego i ten idzie na sprzedaż. Very good, tak może być. No to wiecie, to zawsze jest 40 kafli. Z piechotą chyba nie chodzi. A reszta to są jakieś tutaj łośki. O panie kochany, to ja teraz muszę to wszystko... Dobra, to ja już to sobie zrobię, żeby was tu nie zanudzać. Chwalcie się swoimi prezentami, trafami, wszystkim. Trzymajcie się. Hej, hej.